Wąs nie jedną świnią trząs. No elo, dzisiaj was wita ten wąs nie jedną świnią trząs. Dzisiaj mój brat jest na goleniu brwi. Zaraz włosy.
Bo jak Lena ogląda coś na YouTubie,
To niech wyłączy SMS-a.
to nie przychodzą wtedy.
A.
A ona cały czas siedzi, kurwa, na monitorze. Czy jak gra jest tak
Teraz nagrywam.
To wtedy nie.
Teraz będziemy się wpatrywać w tą piękną lampkę przy pięknych gwiazdkach w mordę jeża.
Tak by było, ale teraz pani przyjeżdżam, a nie, że mi kurwa żywo tylko
Ten wąs nie jedną świnią trząs.
Taka kurwa
Teraz idziemy w tło.
Jak ten tydzień
<laughs> Idealnie.
a masz żyrandol, kurwa, aż normalnie.
Ten wąs nie jedną świnią trząs.
To kurwa nie świeci.
Ten powiedz,
Ten wąs nie jedną świnią trząs i w ogóle. O nie, to jest ten orzeszek.
Czemu?
No bo kurwa to jest półmrok. Był halogenik, to kurwa dawał chociaż światło.
<laughs> O!
Babcie kurwa takie lampy zakładali, kurwa. Ja pierdolę, kurwa, te lampy w Oświęcimiu, kurwa.
Aż w ryj dostanę. Dziuniu.
Kurwa, aż w oczy rażą.
Dziunia, dziunia, dziunia.
Tego już zjebałam. Już troszeczkę ściągnę.
Przecież.
No zjebałam.
Nie no. Bo to wjeżdżam.
Kurwa, ręki tak.
To chuj, bo z tyłu będzie do tego.
<laughs> Dzisiaj nie ma naszej necesitki, ponieważ
Setki proszę podpalaj.
Co kurwa to ma się
no nie znalazłam.
Jak kurwa
Witam was, ten wąs nie jedną świnią trząs. Tak.
A Betty mnie tak, że babcia padaczki dostała.
Ja nie wiem.
Przecież tyle razy mówiłam, że tobie nie pasuje irokez. Nie pasuje ci, Tomek.
Czemu?
O wiele ładniej wyglądasz, jak masz prościutko włosy ścięte.
No to zetnij prościutko, kurwa, bo...
Górę troszeczkę dłużej, boki troszeczkę Bardzo ładnie wyglądasz.
Znowu jakieś rokety powymyślali.
A pani fryzjerka o tym o mnie obcina też babci się podobało.
Pani fryzjerka. No to jak to pani fryzjerka?
No nie no, kurwa.
Ja nie wierzę po prostu.
Kurwa, mi 25.
Co się w tych czasach po prostu dzieje? Za moich lat to no też byłem debilem.
Ty, a wiesz, ile mi teraz wychodzi lampy?
I teraz mam tego krzywego wąsa!
Kurwa, 5 stów już.
<laughs>
No.
Myślę, że dopiero trzeci.
No bo za moich lat to sobie robiliśmy takie wąsy, to chcieliśmy je wyrywać.
A kurwa, 3 760 kupiłem, no.
No w hop, kurwa, 36.
Tak je trochę przesunąć, bo były, chcieliśmy bekę zrobić.
No 36, no.
Mi tak zostały, mam teraz krzywe wąsy.
I tak myślę, że Tomek teraz bo mam raptem no, by wyginąć, kurwa.
Ten wąs nie jedną świnią trząs.
Do babci włosy.
Dokładnie.
Kto zna Gielatisa, daje komentarz i łapkę w górę i subskrypcję, jak jesteście nowi. No, no.
Bo ten kurwa chuj chujowy.
Subskrybujcie debile.
Tego pokoju i spierdala.
Subskrybujcie debila. Tak. Subskrybujcie debila.
Kurwa,
Subskrybujcie debila.
wiesz, po co on pojechał?
Subskrybujcie debila. Subskrybuj debila.
Jakieś jest
Subskrybuj mnie. Subskrybuj debila.
Chuj wie, co to jest.
Wow. A bylko. Wow, wow.
Dom 100 parę metrów. Taka kurwa ruina, jak
Popęstwie ładobójstwo.
To jest starsze małżeństwo jakieś.
Popęstiłem adobójstwo.
Z nimi, że na raty to weźmie.
Jeszcze raz popęstwie abdobójstwo. Popełniłem abdobójstwo.
Bo on będzie remontował
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą babę pokochałem i na dywan się zesrałem. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Pięknie zaśpiewałem. To jest moja nora. Piszcie w komentarzu, że mnie nie widać. Nie widać mnie. Nie widać. Nie, to jest lepsza dziura. Ble, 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 ble. Nie widać mnie, piszcie w komentarzu, że mnie nie widać. Mnie to mnie widać. Teraz sobie pomyślę, gdzie jest mój LPS-ik? Tutaj mój się piękny skrył. Ruda tańczy jak szalona. Krzyczy, piszczy, to jest on. Ruda P, G, H. Z rudą noce są wspaniałe. Ruda tańczy szalona. Krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą pokochałem. Ruda, noce są wspaniałe. Mua, mua.
A on kurwa był łańcuch do
Rudy babsztyl.